Widzieliśmy? A, o, miłość!
Dobry, boss.
Yeah.
Good?
Very good. No good, very good.
Big phone? Very good?
Very
I'm happy.
good. You too, my friend.
Yes, good.
No fajnie, ogólnie fajnie, z chłopakami to też, to nie jest tak, że nie miałem kontaktu, to wiadomo, kilku z chłopaków to cały czas kontaktu mam, więc myślę, że normalna rzecz, a no, czy się zmieniło? No dużo rzeczy nie zmieniło się, szatnia wygląda tak jak samo, tak samo wygląda, więc fajnie, bardzo miłe uczucie, cały tydzień z nim nie trenuję, także fajnie, fajnie, miła atmosfera, chłopaki są myślę, że też zadowoleni, że jestem, a ja taki również jestem taki mega zadowolony i tak jak mówiłem, ten tydzień to też zapamiętam na długo, na bardzo długo, no więc jestem szczęśliwy, że tak będzie, że tak będzie.
I co, po tych tylu latach, chociaż dalej tak trenujesz, to ta szatnia pachnie tak samo, ten sam klimat, tak samo dobry?
Tak. Jest to samo. Możemy przed meczem, przed treningiem przychodzić, sobie kawę zrobić, telewizor oglądać. Także owoce na stół, także tak samo, no, bardzo fajnie i wiadomo, są kilka, czasami coś tam, <clears throat> zawsze coś różne nowego, ale jeżeli chodzi o całość, no to nic się praktycznie się nie zmieniło. Bardzo fajnie i miła atmosfera.
Wszyscy wiemy, że Markus to jest profesjonalista pod każdym względem, więc z nim treningi to czysta przyjemność. Każdy tutaj jest zadowolony, że Markus się pojawił w szatni. Wiemy, że to jest jego ostatni mecz w pierwszej drużynie, ale nigdy nie mów nigdy, jak to mówią, więc może Markus jeszcze te pożegnań będzie miał więcej. Na razie przygotowujemy się na to niedzielne. Życzymy mu jeszcze bramki, żeby Czubi miał ciężej go dogonić. A tak jak mówimy, Markus to bardzo fajny chłopak, legenda Arki. Jest jeden z niewielu właśnie takich ludzi tutaj w Gdyni, gdzie można mu wybudować posąg, więc szacunek wielki dla niego. Ale tak jak mówię jeszcze, no Markus jeszcze tych butów na kołku nie zawiesił, więc dalej jest w dobrej formie i mam nadzieję, że w ten krótki okres 8 minut, które zaplanowany jest na niedzielę, pokaże swoje dobre umiejętności i będziemy się mogli cieszyć z tego, że w te 8 minut jeszcze nam pomoże w osiągnięciu dobrego wyniku. No Markus z niczym nie odstaje, on jest cały czas w treningu, wiemy, że trenuje z drugą drużyną, więc te doświadczenie, które ma, no to widać na treningu, że ta jakość jest na dobrym poziomie. Wiadomo, że zawsze bazował na stricto technicznych rzeczach i dalej to ma, więc dużej różnicy nie ma i tak jak mówię, przygotowany też fizycznie jest dobrze, no ale wiemy, trening treningiem, mecz meczem, więc będzie można go ocenić po tym niedzielnym występie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, siema.
Cześć.
Cześć. Znasz nas?
Tak.
Tak? To jak się nazywamy?
Dawid Gojny i Sobczak.
Brawo. Mamy tutaj dla Ciebie prezent od całej drużyny. Zobacz, taka koszuleczka z podpisami. Specjalnie dla Ciebie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze
I mała paczuszka,
Dziękuję
tutaj masz.
żebyś jakieś gadżety jeszcze miał.
No i wszystkiego dobrego oczywiście życzymy. Na meczu będziesz?
Dziękuję. Tak.
No to super.
Postaram się.
Czyli kolejny obrońca. Chyba mnie nie wygryziesz, co?
Prawa czy lewa noga?
Nie.
Bo nie mów, że lewa, bo już...
Prawa.
No to się dogadamy.
No, bo ja się pakował.
Bo już się bym pakował, wiesz, byśmy wygryzł wtedy co?
Ja grałem na początku na ataku, a potem na obronie.
No prawa obrona to idealnie, ty będziesz na prawej, ja na lewej, nie?
No.
To czasami do przodu go też wrzucimy, nie?
No. Jeszcze numer musisz wybrać, jaki ci podoba.
Ja miałem 20.
O, i ma tu taki jeden kolega Borecki na 20, no ale to się dogadacie, wiesz, nie?
No. Znam.
O, czyli co? Do prezesa teraz musisz iść i kontrakt podpisywać, nie?
Dobra.
<laughs> Kontrakt podpisany, nowy transfer do Arki. Jeszcze raz, dzięki wielkie, że przyszedłeś.
Dziękuję.
I widzimy się na meczu, nie?
Tak.
To siemanko, miłego dnia.
Dobra, Żucho, powiedz mi, jak wspominasz swoją grę z Markusem?
Przychodziliśmy w samym momencie do Arki, więc jakby no, pamiętam dobrze ten moment, to też był dla mnie ważny moment. Nie no, od początku widać, że umiejętności techniczne no to ma na raczej wyższym poziomie niż przeciętny <laughs> polski piłkarz, także no od razu się wyróżniał piłkarsko. No, bardzo szybko, bo też się zaklimatyzował, bo chyba w pierwszych tam dwóch meczach zaraz strzelił bramki. Zaraz był ulubieńcem kibiców, nie? Więc nie no, pozytywnie, no co mogę powiedzieć. Co tu, no, w tym samym momencie przychodziliśmy, więc jakby no pamiętam dobrze ten moment, nie?
A dzisiaj? Po tym czasie taki powrót?
No, dla mnie to jest gdzieś tam śmieszne, bo minęło 10 lat tego momentu, nie? Markus kończy karierę. No ja mam nadzieję, że jeszcze trochę pogram, ale no pokazuje to, jak szybko czas leci.
Jak Markus przed tym meczem, bo już teraz mamy na bieżąco. Jak się czujesz?
Dobrze, dobrze się czuję, ale wiadomo, trochę, nie ukrywam, że trochę stres jest, trochę przeżywam tego wszystkiego, ale jak zawsze na meczu wychodziłem, skoncentrowany jestem i będzie dobrze. O.
Jak, Przemo, wspominasz swój pierwsze starcie z Markusem, naszą legendą? Jakie były te mecze?
Mecze fajne. Zawsze lubiłem grać z Markusem, bo te jego umiejętności zawsze były na wysokim poziomie i zawsze, kiedy podajesz mu piłkę, to wiedziałeś, że on jej nie straci. Ale ja ogólnie całe życie z nim pamiętam w Arce, bo to on mnie tutaj wprowadzał do tej szatni, pokazywał, jak to wszystko tutaj wygląda, no i na pewno pozytywne odczucia.
A jakieś wspomnienie z szatni? Jakieś wspomnienie wspólne, jakaś wygrana, taka zapadła ci w pamięć?
Nie tych wspomnień z wygranymi było dużo, bo Markus strzelał dużo bramek, przecież wiemy. I to zawsze w ważnych meczach strzelał. Anegdot nie mogę zdradzić, bo nie mogę i to by był zły odzew by był potem.
Dzisiaj jesteśmy na meczu Arki Gdynia na stadionie w Gdyni i rejestrujemy potencjalnych dawców szpiku. U nas się można zarejestrować jako potencjalny dawca, robiąc wymaz trzema pałeczkami w buzi po wewnętrznej stronie polika, wypełniając krótki formularz, taki bardzo króciutki i się, kolokwialnie mówiąc, ląduje w bazie i czeka, aż telefon zadzwoni. Dwie metody, w 90% z krwi obwodowej, 10% z talerza kości biodrowej. Tak łatwo można komuś uratować życie. Trzeba pamiętać, że w Polsce co 40 minut ktoś się dowiaduje, że ma nowotwór krwi, a na świecie co 27 sekund. Zachęcam serdecznie, bardzo z całego serca. Czekamy na Was. Sama rejestracja trwa około 6-7 minut, więc nie tracicie dużo czasu, a naprawdę można komuś uratować życie.
Jak ten mecz? Ciężki był?
No, na pewno warunki nie były najłatwiejsze, bo boisko było mocno zmrożone. No. Gdzieś dla nas najważniejsze jest, że możemy te minuty dogrywać. I myślę, że to jest gdzieś główny cel tych meczów, żeśmy te minuty grali. Fajnie też, że te mecze wygrywamy i oby tak dalej. I oby oczywiście tych minut było zaraz więcej w pierwszym zespole, tutaj w pierwszej lidze, bo to jest gdzieś cel każdego z nas.
Fajnie, że udało się zdobyć w tym ostatnim meczu 3 punkty. Fotel lidera objęty przez rezerwy i oby tak dalej, żeby był w końcu ten awans do czwartej ligi i z tego się na pewno warto cieszyć.
Do jedzenia! Daj mi melonu albo cię walę. Ty masz Cocomelon.
Bingo.
Chodźcie, na sam koniec, do tyłu chodźcie.
Chodź, Robert.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Daj rączkę, daj rączkę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Wielkie brawa! I symboliczna zmiana, bo do boiska wchodzi z numerem 10 Karol Czubak, a więc aktualny wicelider tabeli strzelców historycznej naszego zespołu. Dziękujemy Markusowi i też pani prezydent Aleksandrze Kosiorek, która także wręcza mu podziękowania od miasta Gdyni.
Dajmy się drużynie, przejmijcie chłopaka!
Co, Markus, chwila wzruszenia była, co?
Jest, jest.
Jak się czujesz?
Także i dobrze, i niedobrze się czuję. W sensie, że z jednej strony spełniony, a z drugiej jest mimo wszystko, że ten wzruszenia z tego wszystkiego, co filmik, który w głowie przez ten ponad 10 lat jest naprawdę wzruszający, bo dlatego tak jest taka wzruszenie. Dziękuję.
Navarro na pierwszy słupek, Czubak, piłka przeszła obok niego, ale zamknął to fenomenalnie Kocaba. 10 goli, 11 gol i w tej chwili ma również 63 gole, tyle co Marcus da Silva. Gaprindaszwili źle obliczył ten atak, popatrzmy, dośrodkowanie, znowu piłka przeszła między nogami, tym razem Banacha i dokończył to Hide Vitalucci, ledwo się rozpoczęła druga połowa. Vitalucci ładnie to zebrał, ładnie przyjął, zagrał jednak niedokładnie, ale jest szansa, Czubak i teraz ma jednego gola więcej już od legendy, która zakończyła karierę Marcusa da Silvy.
Dośrodkowanie, piękna piłka, nie ma gola, jest jednak gol, bo wypuścił piłkę. Dobrze grający w tym meczu Wilk. Wydawało się, że już nic nie będzie. A kto? Karol Czubak idzie do końca i dobija strzał João Oliveiry.
Naprawdę dla was wszystkich, dla właścicieli, za możliwości, dla drużyny, dla trenera, sztab, wszystkim za możliwość po prostu być tu dzisiaj z wami. Wiadomo, cały stres, stresowałem cały tydzień, jak się dowiedziałem, że takie rzeczy może się wydarzyć. Po tylu lat, ponad 10 lat naszego kochanego klubu, nie mogłem inaczej skończyć się, pożegnać się z wami tak jak dzisiaj. Po zwycięstwu jeszcze raz wam serdecznie dziękuję wszystkim przyjacielom, znajomym, wszystkim kibicom, którzy naprawdę wierzyli w to, co my zbudowaliśmy i zwyciężyliśmy tutaj, co wygrywaliśmy, naprawdę to było coś fantastycznego i życzę tę drużynę jeszcze raz, żeby tak samo kontynuować te historię, budowaliśmy. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że dalej wszyscy za Arka, wszyscy na Arka.
Tak jak mówiłem, dzisiaj jest Karol. Zawsze jesteśmy w kontakcie. Ja też, tak jak mówiłem, pomagałem, żeby Karol tu zostać po tej zamieszaniu, które było, ale tak jak mówiłem zawsze w każdym wywiadzie, zawsze walczyłem. Ja jestem dumny z tego, co zbudowaliśmy, tak, co wygraliśmy, co zdobyłem z Arką. Ale to nie jest ja, nie jestem ja najważniejszy, nie jest Karol najważniejszy, najważniejsze to jest tutaj. To jest herb, to jest Arka. Dziękuję wam jeszcze raz za piękną historię. Życzysz, tak jak mówiłem, wszystkiego dobrego. Nie mogłem sobie marzyć i życzyć lepszy scenariusz niż dzisiejszy. Ja kończę, zobacz kto zaczyna i od razu strzelił 62 bramki, 3 i życzę mu, żeby 4, 5 kolejne dla naszego klubu.
Wszyscy głośno!
Karol!
Chłopcy, dzisiaj był historyczny mecz ze względu też na pożegnanie, wiadomo, Markusa. Markus, masz swój prezent. Chciałeś wygrać.
Oczywiście i jeszcze raz dziękuję za to, za mój prezent.
Okej, to jest...
O.
Karol, gratulacje, bo go przegoniłeś i kontynuuj. Strzelaj jak najwięcej. Ja jestem dumny z tego, że mogłem dzisiaj być częścią tego wydarzenia. Uświetniliście to tylko swoją postawą i grą. Teraz stare powiedzenie, bo zawsze też wracam do historii. Pokaż mi swoją ławkę, pokażę ci wartość twojego zespołu. Dzisiaj ci, którzy zagrali, zastąpili, plus ci, co wchodzili, a wiem, że ich wartość siedziała i nie weszła, bo nie da się zmienić wszystkich, pokazała, jaką jesteście drużyną, jaką macie jakość, ale też jesteście jednością, ok? Dwa mecze jeszcze, panowie, brawo.
Brawo, brawo panowie.
Arka! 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 Arka!
Wygramy! Arka! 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 Arka!